Witajcie kochani na Tarot Esme. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście. Wysyłam do Was serducho wprost z mojego serca i zapraszam na ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych koziorożców na lipiec 2021 roku. Kochani, informacje na temat czytań indywidualnych, sesji Reiki znajdziecie w opisie filmu tutaj pod spodem. Zapraszam, zerknijcie. Przygotowałam dzisiaj dla koziorożców talię Golden Art Nouveau Tarot. No i zobaczymy, co pokażę dla Was. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie podczas czytania dla mnie, dla wszystkich osób, które będą odsłuchiwały to czytanie w swoim czasie, zgodnie z naszym najwyższym dobrem i jak największą korzyścią. No i zobaczmy, kochani, co dla Was, drogie koziorożce, na ten czas, na lipiec 2021 roku. Koziorożce słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Co dla Was, kochani, na lipiec 2021 roku? Co dla koziorożców? Koziorożce, lipiec 2021 roku. Główna energia. 10 denarów. Super. Co odchodzi do przeszłości? As mieczy. Co przychodzi? Dwójka denarów. Co będzie Wam pomagać? Szóstka denarów. Co może przeszkadzać? Czwórka mieczy. Wpływy zewnętrzne. Paź kielichów. Wpływy ukryte. Dwójka kielichów. Oczekiwania lub obawy. 8 buław. I rezultat albo rada. Karta kochanków. Ok, no i zobaczmy, co macie z przełożenia. Trójkę mieczy. Trójka mieczy tutaj jako karta przełożenia może pokazywać jakieś, powiedzmy, rozczarowania wynikające z poprzednich, bo to jest taka karta tak jakby trochę łącząca poprzednie miesiące z tym miesiącem, więc jakieś może straty, może jakieś rozczarowania, które nie do końca gdzieś tam Wam leżały, że tak powiem, drogie koziorożce. W ogóle karty są dosyć mocne, bo jest sporo energii waszych, ziemskich. Główną kartą całego czytania jest dziesiątka denarów i jest to karta, która mówi właśnie o dobrobycie, o szczęściu, o dobrych finansach też, prawda? Też mówi o spędzaniu czasu właśnie z rodziną, z rodem. Oczywiście dla niektórych z Was to też mogą być sprawy zawodowe, bo dziesiątka denarów też czasem po prostu pokazuje taką firmę z tradycjami albo firmę wieloletnią, więc czasem są to też sprawy zawodowe u niektórych koziorożców, też mogą się pokazać. W każdym razie 10 denarów to jest bardzo szczęśliwa karta i mówi też o sukcesach związanych właśnie z finansami, z zasobami, z taką pełnią związaną z tym tematem. I tu może to bardzo, bardzo być takie korzystne, bo może być takie poczucie osiągnięcia jakichś sukcesów właśnie w lipcu. Do przeszłości odchodzi as mieczy, czyli być może mieliście jakiś projekt, jakiś pomysł, który dosyć długo może, znaczy dosyć długo, no po prostu ostatnio myślę, że mogliście dosyć mocno tak wierzyć w niego, ufać, że to się zacznie. Ale on tutaj pokazuje się w przeszłości, czyli jeszcze realizacja może tego projektu, tej idei, jakiegoś pomysłu, wdrażania jakiegoś pomysłu, to jeszcze może nie być ten miesiąc. To jeszcze tutaj może trzeba będzie zaczekać. I może też tutaj ta trójka mieczy, że coś, na co liczyliście, może nie do końca się tutaj jeszcze sprawdzać. W sensie właśnie takiej realizacji. Może to być, takie odnoszę wrażenie, że może tutaj potrzeba dla niektórych z Was jeszcze więcej środków, możliwości na to, żeby to realizować. Dopiero myślę, że może być tworzona tak jakby przestrzeń na to. Tutaj będzie trzeba utrzymać równowagę, żeby utrzymać to, co już jest, prawda? Żeby to, co już jest, utrzymać w równowadze. Tutaj dwójka denarów o tym mówi, drogie koziorożce, że trzeba będzie włożyć tak jakby sporo energii w to, żeby równolegle utrzymać dwie rzeczy, czyli na przykład praca, związki, albo dwie równoległe prace na przykład, też tak może być. Dwie równoległe rzeczy, między którymi trzeba będzie jakoś tam balansować, żeby wszystko się udało. No, w dwójce denarów też najczęściej po prostu to się udaje, bo ten mężczyzna, który tutaj żongluje tymi denarami, on sobie radzi. Więc też tutaj to pod tym kątem dobrze wygląda. Szóstka denarów jako karta na pozycji, co Wam będzie pomagać. Czyli przede wszystkim, jeżeli będziecie potrzebować na przykład dodatkowych jakichś pieniędzy, to znajdzie się ktoś, kto Wam te pieniądze pożyczy albo da, prawda? Bo to jest karta darczyńców. To jest też, przede wszystkim jest to też karta utrzymywania równowagi, czyli jeżeli Wam czegoś będzie brakowało, to dostaniecie, jeżeli będziecie o to prosić, prawda? A jeżeli macie czegoś za dużo, to Wy też zwróćcie uwagę, ważną rzeczą jest też, żeby to działało w obie strony. Bo możecie być w danym miesiącu, możecie być albo tą osobą, która daje, albo osobą, która bierze. To jest właśnie ta nauka, ta równowaga między dawaniem i braniem. Czasami jest się właśnie tą osobą, która rękę wyciąga, a czasami jest się tą osobą, która daje. Więc różnie to może być. Ważne, żeby widzieć ten proces i być otwartym też na to. Więc jeżeli będziesz potrzebować tych pieniędzy, na przykład albo zasobów, albo czegokolwiek, to też bym powiedziała tutaj, żeby nie obawiać się prosić, żeby też nie uderzać w jakąś dumę w tym momencie. Jak trzeba, to trzeba. Więc otwierać się na to, żeby na to sobie pozwalać. Co może Wam przeszkadzać? Czwórka mieczy. Ja myślę, że czwórka mieczy tutaj może wskazywać na takie momenty, takie spadki energetyczne, takiego poczucia, że na przykład, że nie dam sobie rady, że muszę się odsunąć od innych. Ja myślę, że brak aktywności w tym miesiącu może być dla Was niekorzystny. Tutaj trzeba będzie łapać okazję, łapać chwilę, otwierać się na to, nie izolować się absolutnie, bo skoro czwórka mieczy pokazuje się na pozycji, co może przeszkadzać, czego nie robić, prawda? Czego nie robić, no nie odsuwać się, nie izolować, nie odgradzać się od tego, co się dzieje. Tutaj wiadomo, no może trzeba, tu, bo ta trójka mieczy jest, czwórka mieczy jest po trójce mieczy, więc z powodu jakichś problemów z poprzednich miesięcy gdzieś możecie mieć taką nawykową potrzebę jakiegoś takiego chowania się troszkę, takiego właśnie gdzieś pójścia na tak zwane ryby, <laughs> prawda? Takiego odizolowania się. W tym miesiącu raczej myślę, żeby tego unikać. Tutaj trzeba angażować się i działać. Trzeba tworzyć te nowe możliwości i być elastycznym. Tutaj to nie jest czas na odpuszczanie, prawda? Dodatkowo w karcie wpływów zewnętrznych macie pazia kielichowego i tutaj, jak to zawsze u pazia, z kielicha wyskakuje rybka, więc jest to informacja, że idą niespodzianki, że ktoś Was może mile zaskoczyć, mogą się pojawić jakieś nowe propozycje, zupełnie, no, może nie do końca oczekiwane, ale ciekawe. I ja bym powiedziała, żebyście tutaj właśnie angażowali się w te nowe rzeczy, w jakieś zaproszenia, propozycje, dary, prezenty, to wszystko to, co, czy jakieś wiadomości. Tutaj trzeba korzystać z tego. Tutaj nie można czegoś, jak to się mówi kolokwialnie, olać. Po prostu trzeba angażować się w te nowe pomysły, bo to może być dla Was po prostu korzystne. I też tutaj ważną rzeczą jest, bo macie dwójkę kielichów na pozycji ukrytych wpływów. Zwróćcie uwagę na osoby, dla niektórych z Was to mogą być wasi partnerzy, ukochane wasze osoby. One mogą być w tym miesiącu dla Was bardzo, bardzo korzystne. Mogą wręcz być taką waszą tajną bronią. Mogą pomagać Wam właśnie no, startować wyżej, pomóc pokonać też ten stres na przykład, to wyczerpanie jakieś, które jest wynikiem być może poprzedniego miesiąca. Tutaj to jest też ważną, bardzo ważną rzeczą. Też dwójka kielichów może sugerować dla niektórych koziorożców, że w tym miesiącu może waszym takim ukrytym wpływem, taką niespodzianką może właśnie też być spotkanie takiej bratniej duszy, takiej osoby, zwłaszcza że w rezultacie macie kartę kochanków, więc może też tak być, że koziorożce, które są singlami, będą no, świętowały w tym miesiącu takie właśnie nowe poznanie nowej osoby. I to myślę, że może to być osoba, której na początku, albo którą, czy ja myślę, że może właśnie tak mi się to pokazuje, że tak jak patrzę w karty, może to być osoba, którą gdzieś tam już znacie. Tak, to może być ktoś, z kim już te kontakty być może były. Ale też bym tutaj, no tam, jak to się mówi, głowy za to nie dawała. W każdym razie jeszcze przejdziemy tutaj oczekiwania i obawy. Jest ósemka buław. Jeśli chodzi o oczekiwania, to ósemka buław będzie mówiła, że liczycie na to, że sprawy potoczą się szybko, że uda wam się też może przyspieszyć coś, bardziej ukierunkować, Że być może jakieś rozczarowania, które były tutaj wcześniej, wynikały z tego, że coś było zablokowane, że coś się nie układało tak, jakbyście chcieli. Tutaj jest większa szansa właśnie na to, że uda się sprawy przyspieszyć, że coś się odblokuje i pójdzie do przodu. Więc bardzo tutaj jest to dobra wróżba. Rezultat rada, karta kochanków. To jest karta umiejętności dokonania dobrego wyboru, ale też przede wszystkim jest to karta miłości, jest to karta dokonania wyborów uczuciowych. Dla niektórych oczywiście strzelców ta karta może oznaczać umiejętność dokonania wyboru, zwłaszcza że tutaj też mamy dwa, prawda? Tutaj jest też energia związana z utrzymywaniem między jednym a drugim. Może niektórzy z Was będą się zastanawiali nad zmianą partnera. Też tak może być dla niektórych strzelców. Albo dla niektórych strzelców, które... Boże, nie strzelców, tylko koziorożców, przepraszam, przed chwilą robiłam strzelca. Dla niektórych koziorożców energia tutaj kochanków może też wskazywać na takie głębokie zrozumienie tego, czego Wam potrzeba do szczęścia, co Was właśnie tak wznosi do góry, co daje Wam taką spójność, takie zjednoczenie wewnętrzne, bo też karta kochanków, oprócz tego, że mówi o relacjach, mówi też o takiej wewnętrznej spójności. I w momencie, gdy ten dualizm wynikający tutaj, kobieta, mężczyzna, prawda, i tak dalej, gdy to wszystko się w nas połączy, to to, co męskie i żeńskie, wtedy jesteśmy bardziej scaleni i dużo łatwiej jest nam podejmować jakiekolwiek decyzje. Też bardzo po prostu dużo łatwiej też jest nam zarządzać tym, co mamy, bo też tutaj nie zapominajmy o tej dziesiątce denarów. Ta dziesiątka denarów tutaj jest, no to jest najważniejsza karta tak naprawdę w rozkładzie na dany miesiąc, więc ona tutaj pokazuje dla Was naprawdę takie spore sukcesy w związku właśnie z Waszym dobrobytem, też z Waszym zdrowiem, ze wszelkimi zasobami, które są dla ludzi po prostu ważne. Więc w momencie, gdy będziecie tacy właśnie już scaleni wewnętrznie, to dokonanie wyboru, na przykład z kim chcę współpracować albo z kim chcę być w relacji partnerskiej, prawda? Bo to jest czytanie ogólne, więc tu u różnych osób różnie to może się pokazywać. To będzie po prostu łatwy wybór wtedy, to będzie jasne. I Moment, w którym dokonacie tego wyboru, będzie, no to będzie taki wielki bonus od losu dla Was. Też tak to odbieram. Tu jest karta brama, czyli otwierać się na to. Jeżeli czujesz, że brakuje Ci właśnie związków, to szukaj tego związku. Jeżeli brakuje Ci pieniędzy, to zainwestuj swoją energię właśnie w zdobywanie tych pieniędzy i wtedy wykorzystuj relacje z osobami, które są Ci bliskie, bo te osoby będą w stanie Ci pomóc, będą korzystnie też wpływać na to. Mam takie poczucie, drogie koziorożce, że lipiec może być dla Was bardzo korzystnym miesiącem, zwłaszcza jeżeli uda Wam się szybko reagować na zmieniające się okoliczności. Jeśli uda Wam się właśnie w momencie, gdy tak jakby sytuacja się ukierunkuje, gdy bramka się otworzy i trzeba będzie działać, że po prostu zaczniecie działać, że w momencie, gdy właśnie może być chwilowo jakaś dodatkowa rzecz, że uda Wam się utrzymać tę równowagę i dzięki temu Wasze sukcesy będą jeszcze większe, jeszcze pełniejsze. Także kochani, ja Wam życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego, drogie koziorożce, na ten miesiąc. Niech to będzie wspaniały, dostatni i pełen miłości miesiąc dla Was. Trzymajcie się ciepło. Kochani, zapraszam do subskrypcji, jak zwykle <laughs> osoby, które nie zrobiły tego jeszcze, będziecie na bieżąco z czytaniami, które proponuję na kanale. Zapraszam do komentowania, do lajkowania. Trzymajcie się, kochani, cieplutko i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!